Idealnie. Na centymetry. My tu mamy bardzo długi ten zwis tylny.
Tak.
Zobaczcie, tak wyglądają zamontowane poduszki. Instrukcja obsługi, jak to działa, do ilu pompować i co tutaj się znajduje.
Koszt pełnego systemu i montażu to jest...
Pierwszy test <laughs> na rondzie. Cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Kolejny vlog techniczny, kolejna modernizacja kampera. Jak możecie zobaczyć za mną, jesteśmy w firmie MTT System z Gliwic, gdzie będziemy montować zawieszenie pneumatyczne do kampera. A co to takiego, to zaraz Wam wszystko pokażę i powiem. Nasz kamper właśnie podjeżdża na montaż zawieszenia. Nie kieruje Paulina, tylko kieruje tutaj pracownik z firmy, więc ja nie będę musiał się tam męczyć z podjeżdżaniem na kobyłki. Idealnie. Na centymetry. Gdyby były trochę wyższe te kobyłeki, to byśmy nie najechali. I właśnie dlatego też montujemy ten system, bo jedną z jego zalet jest to, że będzie można podnieść trochę kampera.
W pewności sobie to podłożymy, żeby tam wam nic nie zabrać.
Ja już mówię, ja tam już zderzak zabrałem trochę, nie? <laughs>
Na pewno się lepiej będzie zjeżdżało.
I wjechane. O, tak jakby było, to by było super. Byśmy się niczego nie bali. <laughs> A ostatnio mieliśmy właśnie też taki problem, że zjeżdżaliśmy z parkingu na parking i był taki dosyć pochyły zjazd i tak się baliśmy, żeby właśnie tym narożnikiem nie zawadzić. Mam nadzieję, że teraz już się te problemy skończą. Zobaczcie, widzicie, tutaj przyhaczyliśmy kiedyś właśnie przez to, że ten tył tego kampera był tak nisko. Daniel nam tutaj będzie montował system.
Najpierw demontował stary, a
Ale co się demontuje? To są jakieś odbojniki, tak?
górne mocowania odbojników, tak. To musimy zdemontować, żeby w te miejsce włożyć górne mocowania. Oryginalne, dedykowane do tego modelu. Bez żadnego tuningowania, po prostu w oryginalne miejsce wkręcamy śrubę i mamy z głowy.
Aha. Tak jak był teraz, to już siedział, czy że on był tak na pograniczu już był?
Tak, tak już było na pograniczu, już ten odbojnik dotykał tutaj resoru.
Tutaj co będzie montowane?
Pod deskę rozdzielczą będzie zamontowany sterownik, a w stopniu będzie schowany kompresor.
No. Aha, w stopniu. Myślałem, że gdzieś pod fotel dajecie, a teraz nowsza technologia.
Nie, nie, tak sprawdzona metodą prób i błędów.
<laughs> Wygląda zdjęty stopień. Tu jest sporo miejsca, widzę, na wsadzenie czegokolwiek. Tu jeszcze jest zdejmowany ten dolny panel i tutaj przyjdą zegary. Chyba te. Dokładnie te. Widzicie? Dopasowane. Tak wyglądają. Tutaj jest kompresor.
Taki. Demontujesz oś?
Demontuję tylko jeszcze jarzmo. I tu będziemy wkładać nasze mocowanie.
Jest z nami Tomek z MTT System. Powie wam tutaj, co będziemy mieć montowane i do czego służy poszczególna rzecz.
Montujemy poduszki pneumatyczne, które wzmacniają zawieszenie. Przede wszystkim poprawiają komfort, bezpieczeństwo i stabilizację, redukując przechyły przy bocznych wiatrach czy jakichś tam zakrętach. Możemy wypoziomować się lewo-prawo, możemy kontrolować wysokość tyłu przez montaż poduszek.
Bo tutaj ja rozumiem, że my dostajemy taki system, gdzie jest osobno sobie możemy regulować lewą i prawą stronę.
Tak. Sterownik, który jest montowany w desce rozdzielczej, możemy wypoziomować sobie lewą i prawą stronę.
Montowanie tych poduszek to są takie trzy główne aspekty. To jest tak, bardziej jest stabilny kamper, nie?
Tak, przede wszystkim, tak.
Sztywniejszy się robi. Jest możliwość tego poziomowania w jakimś tam zakresie, powiedzmy.
Tak. Mhm. Przede wszystkim.
Dla mnie właśnie najważniejszą chyba rzeczą przy montażu tego, dlatego się zdecydowałem, to jest to, że my tu mamy bardzo długi ten zwis tylny.
Tak.
I ten kamper jest bardzo nisko osadzony i przez to, że będziemy mieć te poduszki, to ten kamper też pójdzie troszkę tak ten tył do góry, nie?
Będzie podniesiony i poprzez regulację ciśnienia możemy kontrolować wysokość, czyli powiedzmy wjeżdżając albo przejeżdżając przez rampy lub na przykład takim standardem jest prom właśnie, gdzie jest naprawdę tak dosyć stromo i można uszkodzić ten cały plastik, no właśnie, cały ten plastikowy tył, który, no mówmy się, no to jest sam plastik, prawda?
Z promu, nie? Jakby... No, ja już tam przewadziłem. <laughs> Tak.
Więc wtedy możemy podpompować go tak do maksa, podnieść ten tył i bezpiecznie przejechać.
No, zobaczymy później sobie, jaka jest różnica, nie?
No, różnica, jaka jest różnica między właśnie tam minimalnym a maksymalnym ciśnieniu. Panel sterujący z elektrozaworami, który umożliwia nam podniesienie i opuszczenie każdej ze stron osobno. I tym sposobem możemy sobie właśnie wypoziomować, ustawić ciśnienie indywidualnie.
Aha. To jest tak, że najpierw musimy go dopompować i później spuszczamy? To tak jest dalej? Tak działa?
Pompujemy prawą stronę i opuszczamy.
Aha.
I tak samo lewą. Osobno pompujemy i osobno opuszczamy.
Osobno. A no to fajnie.
No.
Mamy tutaj też sprężarkę, tak?
Mhm.
Ja myślałem, że ta sprężarka będzie gdzieś pod fotelem, czy gdzieś z boku, z boku.
Wiesz co, ona nam akurat, ten rodzaj właśnie nam fajnie wchodzi za próg, więc nie będzie przeszkadzać, zwłaszcza gdzie, zobacz, wiesz, ile masz instalacji, no nie ma kompletnie miejsca na montaż tej sprężarki, więc ona akurat nam fajnie się tam chowa za progiem.
No ja tutaj nie mam miejsca właśnie.
Też troszkę wytłumi. Do kompresora jest podłączony system zewnętrznego pompowania, który umożliwi nam pompowanie, powiedzmy, awaryjnie możemy dopompować koła, czy jakiś tam sprzęt, który, nie wiem, materac, jakiś ponton, czy cokolwiek, do czego potrzebujemy jakieś tam ciśnienie.
No. Czyli... A tutaj tak szybko idą prace, że nawet nie zdążyłem sfilmować dla was.
Poduszki już praktycznie zamontowane, tak? Kończysz?
Tak jest, tak jest. Teraz już wstępnie dokręcone, teraz tylko dokręcamy na gotowca pod obciążeniem, jak kolega mi je troszeczkę napompuje i tył będziemy mieli gotowy, jak tylko przeciągniemy jeszcze przewody.
Zobaczcie, tak wyglądają zamontowane poduszki. Jedna z tej strony i druga z tej strony. Tomek, jeszcze powiedz mi, jaki jest tutaj w ogóle czas montażu? Tak jakby ktoś do was przyjeżdżał, to ile sobie musi zarezerwować czasu?
Wiesz co, między 2 a 3 godziny. Akurat nasza ekipa specjalistów no, ma już taki dosyć duży bagaż doświadczenia z tym. No wiadomo, czasami zdarzają się komplikacje, ale raczej nam sprawnie to wszystko wychodzi i około 3 godzinek to spokojnie możemy się zamknąć.
Co, pierwsze testy, tak?
Tak jest.
Wszystko zmontowane do kupy.
Rajda.
Pierwszy test. Zobaczcie, jak się tutaj szczelina zrobiła teraz. Jest dopompowany i teraz schodzi na dół. Pamiętacie, jak wtedy było, jak tutaj wjeżdżał? To zobaczcie, jak teraz będzie. Patrzcie, zjeżdża, już nie ma tych podkładek takich zrobionych. O, było ostro, ale zobaczcie, jak poszedł wyżej samochód. Zaraz zmierzymy, ile tutaj jest. Cały system mamy tutaj pozakładany, jak widzicie, już tutaj wszystko poskładane do końca. Idziemy teraz, szukamy Tomka. Będziemy mieć tutaj instrukcję obsługi, jak to działa, do ilu pompować i co tutaj się znajduje. Jest i Tomek, więc czekamy na instruktaż <laughs> teraz. Jak to obsługiwać ten system, do ilu pompować i jak to ogólnie tutaj wszystko wygląda.
Wiecie co, tak naprawdę system jest bardzo mega prosty w obsłudze. Operujemy systemem przez ten panel sterujący. Mamy już napompowane ciśnienie, które widzieliście wcześniej, pozwoliło nam swobodnie zjechać z tych najazdów, czyli już mieliśmy ten tył fajnie podniesiony. To jest lewa strona od strony kierowcy, tak opuszczamy, pompujemy. I każdą ze stron pompujemy i opuszczamy osobno, jak wspominaliśmy wcześniej. W kwestii ustawienia odpowiedniego ciśnienia, który pozwoli nam na poprawienie tego komfortu i usztywnienie.
No.
Maksymalne ciśnienie to jest 6 atmosfer. Na pewno nie jest zalecane do jazdy, bo po pierwsze za bardzo utwardzimy poduszkę, która nie da nam tego komfortu. Przy tym gabarycie i przy tym ciężarze odpowiednim ciśnieniem będzie około 2 atmosfer, ale to też jest wszystko tak indywidualnie.
Trzeba sobie po prostu pojeździć i popróbować, jak się będzie najlepiej, nie?
Tak, taką metodą prób i błędów trochę trzeba się tym pobawić i po jakimś czasie już będziemy znali to ciśnienie.
Tylko powiedz mi, ja tutaj mogę w ogóle spuścić powietrze do zera, czy nie? Raczej nie.
Do zera podczas jazdy nie.
Tak jest ten zielony, tak jest to zielone pole, nie? Minimalnie.
To jest około jednej atmosfery, więc to jest takie minimum, które powinno być w poduszce. Zawsze powinniśmy mieć jakieś ciśnienie w poduszce.
Jeszcze zobaczmy, ile czasu zajmuje tutaj podniesienie ich, powiedzmy, do tych dwóch atmosfer, do tych takich standardowego ciśnienia.
Nie trwa to zbyt długo. No to jest kwestia kilku sekund.
Więc
O, i już praktycznie mamy dwa C, więc parę sekund to trwało tak naprawdę.
mamy dwie atmosfery.
Ja jeszcze chcę zobaczyć po prostu, ile zyskujemy, ile nam się tutaj podniesie tył względem tego, jak nie mieliśmy poduszek, więc zrzućmy na dół.
To może opuśćmy to jeszcze, bo...
Ja wezmę miarkę i zmierzę tam, ile jest i zobaczymy, jak po napompowaniu, ile jesteśmy w stanie tutaj uzyskać tej wysokości. Ja tutaj przykładam miareczkę. Załóżmy, że jest około 40 cm i teraz pompujemy do góry i zobaczymy, ile nam się podniesie. Tył nam się tutaj podnosi ładnie, do góry idzie. Możecie zobaczyć, że tutaj kamper już poszedł do góry. Mamy 6 atmosfer dobitych teraz i mamy teraz od ziemi 47,8 cm, więc zyskaliśmy prawie 8 cm tego prześwitu i od razu widać, że jest tutaj zdecydowanie wyżej. Więc to mi się podoba, na to najbardziej liczyłem.
Tak jak widzieliście, uzyskaliśmy około 8 cm wysokości, więc na pewno nie dadzą Wam tego dodatkowe resory.
Jeszcze jeden test przeprowadzimy, bo z tym systemem możemy też w pewnym stopniu poziomować kampera, więc wzięliśmy poziomicę, zobaczcie, tutaj jest poziomica.
Poziomować lewą, prawą stronę.
Jak widzicie, jest oczko praktycznie na środku, więc podnosimy teraz jedną stronę i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. O, zobaczcie, już idzie. Tu widać, że idzie nam jedna strona do góry. Jedna strona jest dopompowana maksymalnie i jak możecie zobaczyć, oczko poleciało od razu na bok. Uzyskaliśmy nawet dosyć spory przechył. Tak to wygląda na takiej krótkiej poziomicy. Da się spokojnie wypoziomować. Nawet widzę, że tutaj lewa strona teraz kampera jest zdecydowanie wyżej niż prawa. Jak widzieliście, cały system działa bardzo fajnie. Super sprawa. Jeszcze Tomka tylko zapytam, jaki jest koszt montażu takiego systemu.
Koszt pełnego systemu i montażu to jest między 2,5 a 3,5 tysiąca złotych w zależności od konfiguracji zestawu.
I to jest cały ten komplet, który tam był u mnie montowany, plus z montażem. To jest wszystko, taka cena u Was obowiązuje. Ja tylko Wam powiem, że jeżeli chcielibyście przyjechać tutaj na montaż systemu, na hasło Nasz Karawaning dostaniecie 5% rabatu, więc wykorzystajcie ten rabat. Rabat jest ważny do końca lipca. My już wyjeżdżamy z firmy MTT System. Na razie ustawiłem sobie tutaj ciśnienie na 2 atmosfery. Zobaczymy, jak to się będzie sprawdzać. Parę kilometrów mamy. Jest tu też rondko niedaleko. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko działa. Pierwszy test <laughs> na rondzie. Zaraz zobaczymy, może kółko sobie tutaj zrobimy. I testujemy, jak to się zachowuje auto na rondzie. No powiem Wam, że na pewno mniej się przechyla niż było. Tu jedziemy. No, powiem Wam, że jest czuć różnicę. Zaraz zobaczymy na autostradzie, jak to się spisuje. Na razie jedziemy na tych dwóch atmosferach. Pomału wracamy do Krakowa. Trochę tych ślimaków tutaj już zrobiliśmy i powiem Wam, że auto zachowuje się bardzo dobrze.
Trzymaj się prawego pasa.
Nie ma już takiej mocnej tendencji do przechylania się na bok, nawet przy takiej prędkości, jak jedziemy teraz.
Za 400 metrów trzymaj się lewego pasa.
Zdecydowanie się usztywniło. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Auto się pali.
No i to takie ładne auto. My już z powrotem w Krakowie. Jak widzieliście, jak wyjeżdżaliśmy z MTT System, mieliśmy ustawione tam ciśnienie na 2 atmosfery w poduszkach. I powiem wam, że na trasie jechało się naprawdę lepiej. Auto było sztywniejsze po prostu, czuć to było. Przy wyprzedzaniu tirów nie było tego bujania tak zwanego. Więc ja jestem tutaj bardzo mile zaskoczony i na pewno czuć tą różnicę, gdy się nie ma poduszek, a gdy poduszki są. Nie wiem, na jakich wy jeździcie ustawieniach tego ciśnienia, ile tam pompujecie sobie, dajcie mi znać w komentarzu. Ja tak testowo przejechałem na 2 atmosferach i czuć już naprawdę tą różnicę. Cieszę się, że da się też kampera podnieść, na tym mi najbardziej zależało i myślę, że chyba system wart założenia. A my się już żegnamy w tym odcinku. Dziękujemy firmie MTT System za założenie tego systemu pneumatycznego i do zobaczenia w następnym vlogu. Cześć, trzymajcie się, hejpa.